Tesla zaprezentowała właśnie swój długo oczekiwany model budżetowy. I dziś po raz pierwszy w Polsce odbywają się jazdy testowe i ja ten samochód mogę przetestować dla Was. A L, prawda? Anna Lucińska. Jezu, jaki dźwięk. Najbardziej oszczędna Tesla w historii. Nie kino plus kolacja, tylko bardziej Netflix plus ramen z Lidla w domu. No trochę tak jak all inclusive w hotelu trzygwiazdkowym. No niby wszystko fajnie, ale...
O matko i córko.
No i właśnie, dziś sprawdzę, jak mi się podoba, albo jak mi się nie podoba nowa, najtańsza Tesla. To auto ma uczynić elektryczną motoryzację jeszcze bardziej dostępną, nie rezygnując z tego, co najważniejsze, czyli z technologii. A wiecie, jaka jest ciekawostka? Że Tesla Model Y przeszła do historii w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jako pierwszy elektryk, który był najczęściej kupowanym samochodem bez względu na napęd. No i teraz tak, co obiecuje Tesla w nowym, najtańszym modelu? Bo to jest model Y Standard. Jeżeli chodzi o zasięg, on jest troszkę mniejszy, ale i tak cały czas spory, bo pięćset trzydzieści cztery kilometry według W L T P. Oprócz tego najmniejsze zużycie prądu trzynaście i jeden kilowatogodziny na sto kilometrów, także naprawdę jest to najbardziej oszczędna Tesla w historii, ale nie jest wcale, słuchajcie, taka wolna, siedem i dwa do setki. Co więcej, ładujemy ją z mocą maksymalną sto siedemdziesiąt pięć kilowatów, a oprócz tego Dog Mode, Sentry Mode, Trip Planner, czyli możemy sobie zaplanować nasze ładowanie. No i ten sam ekran, piętnaście i cztery cala. A czego nie ma? Przedniej listwy świetlnej zostały tylko klasyczne reflektory po bokach, czyli od razu każdy będzie wiedział, że przyjechaliście tańszą wersją. A z tyłu no nie ma tej podświetlanej listy świetlnej, która przechodzi przez całą szerokość auta. Szkoda, bo to naprawdę bardzo fajnie wygląda, ale za to jest nowy zderzak. Nowe, mniejsze koła, osiemnaście cali, nowe felgi. Co prawda tu mamy, bo to są zimówki, więc dziewiętnastki. A to są te nowe felgi. Ale zobaczcie, peel off, czyli nowe, mówiłam, mówiłam, a zrywany. Nie ma też skórzanej tapicerki, jest materiałowa. Są troszkę gorsze materiały wykończenia. Tu jest co prawda nowa konsola, ale nie ma oświetlenia ambientowego, tutaj tego pasa, który jest już w nowym modelu Y, w tym wyższym dostępny. No i to zobaczcie, tunel środkowy też jest tutaj, nie jest całkowicie zabudowany, jest tutaj taki plastikowy.
Czy to mnie boli? Mnie jakoś osobiście to nie boli. Niektórym słyszałam, że się to nie podoba, ale naprawdę dla mnie jest ok. I nie ma podgrzewanych tylnych foteli. Kierownicy też nie ustawicie sobie elektrycznie, tylko proszę bardzo, tu z poziomu, znaczy nie z poziomu ekranu, tylko pociągnij dźwignię pod kolumną kierownicy, ustaw koło kierownicy i zablokuj dźwignię.
Yes, science!
I muszę Wam to pokazać, bo zobaczcie, co mnie zdziwiło. Proszę bardzo. Macie cup holdery, ale nie macie tutaj tej ścianki działowej z tyłu, więc możecie sobie przejść w międzyczasie do bagażnika albo coś tam sobie sięgnąć, jak potrzebujecie. Ciekawe. Ale są piękne lampeczki, które tutaj robią nam światełko. Co jeszcze znalazłam, że czego nie ma? Zobaczcie, w tym miejscu nie ma tego panelu dotykowego, nie ma tego ekranu, tylko co jest? Nie ma nic. Model Y Standard to Tesla dla tych, którzy po prostu nie chcą płacić za gadżety.
Gadżety.
Gadżety. Dlatego, żeby obniżyć cenę, Tesla po prostu uprościła wyposażenie. A no i taki mały ukłon od Tesli do mnie. A L, prawda? Anna Lucińska. Dzięki. Ale nie zapominajmy, ile tu jest miejsca. dwa tysiące sto osiemnaście litrów przy złożonych siedzeniach i zobaczcie w tym schowku, ile mamy miejsca. To czyni model Y jednym z najbardziej praktycznych elektrycznych S U V-ów w segmencie.
Rolls Royce.
Słyszeliście ten dźwięk? W środku myślałam, że nie ma Franka, ale jest. Ale jest mniejszy, inaczej zabudowany. O Jezu, jaki dźwięk. Model Y Standard będzie nie tylko produkowany w U S A, ale też w Gigafactory pod Berlinem. A co to oznacza dla nas? Po prostu, moi drodzy, będzie taniej, czyli ten model trafi do polskich salonów w lokalnej konfiguracji, bez dodatkowych kosztów za cła, za transport, więc jak wyglądają teraz te nowe ceny poszczególnych modeli Tesli? Proszę bardzo. A jeżeli chodzi o jazdę, czy ona różni się w jakiś sposób <laughs> od tego innego modelu, czy od droższego? No nie, no jedzie się, słuchajcie, tak samo, to jest oparte na tym samym układzie napędowym, czyli napęd mamy na tył. Jest to, prawda, troszeczkę mniejszy akumulator, sześćdziesiąt dziewięć i pół kilowatogodziny, ale jedzie się naprawdę no tak samo. Tak samo. Yy, czy mnie na przykład boli to, że tu są te tańsze materiały wykończenia? W jakikolwiek sposób, czy mi to przeszkadza?
W żadnym wypadku.
Nie, szczerze mówiąc nie. Jeżeli po prostu ktoś ma mniejszy budżet i chce mieć fajne elektryczne auto w dobrej cenie, to myślę, że to jest naprawdę bardzo fajna opcja. I też co pierwsze rzuca mi się w oczy, no to oczywiście tutaj to, że w końcu jest ta dźwignia do kierunkowskazu, że nie musimy tego szukać gdzieś tu na kierownicy, bo to było mega niewygodne, a dzięki temu to auto jest naprawdę przyjemniejsze, muszę zdecydowanie, zdecydowanie przyznać.
No i też już też to, co mi się rzuca w oczy, uś, I też co się rzuca w oczy, jak patrzymy na kierownicę, no nie ma już tego T, tylko jest napis Tesla. Ale to przede wszystkim o co chodzi właśnie w tej wersji standard, to jest to, że ona jest najbardziej oszczędna, czyli po prostu możemy tym samochodem pojechać no, na mniejszym zużyciu. Jeżeli zapytacie mnie o taki realny zasięg, jaki jest w tej wersji standard, to po prostu nie jestem w stanie Wam powiedzieć, bo testujemy teraz ten samochód jako pierwsi w Polsce. Dostaliśmy to, to auto tylko dosłownie na kilka godzin, więc tylko żeby tak szybko zrobić, wiecie, zdjęcia, taki krótki test. Więc na pewno jak dostanę ten samochód na kilka dni, to wtedy zrobię taki długi, porządny test z twardymi danymi. A teraz to, co mogę Wam powiedzieć, to to zużycie jest właśnie na poziomie trzynaście piętnaście kilowatogodzin, co jest naprawdę bardzo fajnym wynikiem przy zużyciu, więc faktycznie no to jest model, który jest bardzo oszczędny. Jakie jest moje pierwsze wrażenie na temat modelu Y Standard? Powiem Wam, że zaskakująco pozytywne, bo mnie wcale to nie boli, że to są troszeczkę gorsze materiały, że jest mniej tych gadżetów. Myślę, że to jest bardzo fajna opcja dla tych, którzy po prostu mają trochę mniejszy budżet, a chcą jednak mieć samochód elektryczny albo rozpocząć swoją przygodę z elektrykami. To myślę, że ta opcja jest jak najbardziej właśnie dla nich.